Witamy w pierwszej części z serii Świat Biblioteki od Kuchni, w której pokazujemy sposoby przygotowywania smacznych posiłków w duchu dbania o naszą planetę.
Dzisiaj przygotujemy bezglutenowe, wegańskie naleśniki, do których potrzebujemy ryżu, mąki ziemniaczanej i oleju do smażenia.
Inspiracje do tego typu posiłków znajdziecie w książkach w naszych bibliotekach. Aby przygotować nasze wegańskie bezglutenowe naleśniki, potrzebujemy wysokiego naczynia yy, oraz blendera. Ważne jest, żeby naczynie było wysokie lub blender kielichowy, aby dobrze zmiksować nasz ryż. Do naszego naczynia dodajemy jedną szklankę namoczonego przez noc ryżu w dużej ilości wody. Dodajemy szklankę wody i blendujemy. Do zblendowanego ryżu dodaję łyżkę mąki ziemniaczanej. Do zblendowanej masy można również dodać do smaku odrobinę soli, cukru, cynamonu, wanilii bądź szczypiorku. Naleśniki smażymy na sporej ilości rozgrzanego oleju. Tak przygotowane naleśniki smarujemy domowym, wieloowocowym wysmażanym dżemem. To co? Próbujemy?
Hmm. Mm, ryżowe naleśniki są chyba delikatniejsze niż pszenne. Gotowały dla Was Agnieszka z Biblioteki w Oleśnikach.
I Ewa z Biblioteki w Trawnikach.